Siemanko. Dzisiaj przychodzę do Was z Get Ready With Me. Będę używać tych kosmetyków, które są tutaj w tym ładnym koszyczku z Biedronki. Będzie to Get Ready With Me na panieński. Teraz nagrywam to w sobotę, jest godzina 8:08. Mam jakąś godzinę, półtorej, żeby się wyszykować. Także mam nadzieję, że zdążę z Wami. Chciałam Wam to nagrać, bo bardzo lubię oglądać takie Get Ready With Me. Od razu na początku chciałam Wam bardzo podziękować za odbiór mojego pierwszego filmu. Jest mi bardzo, bardzo miło, że się Wam podobało. Jak widzicie, są tu same produkty wysokopółkowe, bo zawsze jak mam jakąś imprezę, czy tam większe wyjście, to zawsze stawiam na sprawdzone kosmetyki. Pierwsze co, to zacznę od płatków z Pixi. Zawsze je nakładam przed właśnie większymi wyjściami. To jest fajny produkt, ale czy dałabym za niego tam 150 zł, tyle ile one kosztują, to nie sądzę. Chociaż ich jest tu bardzo dużo, 30 par, ale moja wewnętrzna Grażyna się budzi i mówi nie. One się błyszczą. Zawsze w takich makijażach ciężkich, że tak powiem, zaczynam od czoła, znaczy od brwi i czoła i idę tak stopniowo. I do brwi dzisiaj przyniosłam sobie pomadę z L'Oreala. Ja mam ją w odcieniu Warm Blonde 102. Jest ciutkę jasna, ale jest fajna. No jest stylizowana na Benefit. Fajny pomysł. Ale ten pędzel jest gruby. Czy może on nie jest gruby, ale on jest duży. I średnio mi się nim maluje brwi, także to po prostu odkręcamy. To jest pędzelek Hulu P44. Biorę <laughs> korektor z L'Oreala. Infallible More Than Concealer. To jest mega dobry korektor i mega bardzo kryjący, więc fajny. Biorę sobie go trochę na dłoń. Biorę sobie pędzelek z Hulu P54. On jest taką szpatułką, że tak powiem. I będę sobie wyrównywać brwi. To też nie jest nic ciekawego, ale Wam pokażę mniej więcej. Po prostu sobie je obrysowywuję. To nie jest żadna filozofia. To nie są idealne brwi, ale po prostu muszę je sobie wyrównać tam, gdzie coś wyjechałam, czy coś. I rozcieram to na dół, a tamto będę rozcierać do góry. Ja sobie dzisiaj pomieszam dwa podkłady, bo chciałabym dalej potestować trochę tego, ale złamię go kolorem mojego, można powiedzieć, że ulubionego, drugiego ulubionego podkładu na większe wyjście, to jest All Hours z YSL. Bardzo fajny podkład, bardzo ładnie się trzyma. Wezmę go tak 1 do 1.
I go rozmieszam. I dzisiaj pierwszy raz użyję gąbeczki z Donegala. Można ją kupić na kosmetykach z Ameryki. Jest mega duża. Szkoda, że już wyrzuciłam opakowanie, bo opakowanie było takie. Mega duża i mega mięciutka. Także mam nadzieję, że fajnie się nią będzie nakładać. O, włosy, włosy. Popatrzcie, ile mam baby hairów. Na tamtym filmie strasznie widać, jak mi wszystkie włoski odstają i to są wszystkie moje nowe włoski, bo użyłam takiej fajnej wcierki i naprawdę daje radę. O, i ta mieszanka zakryła mi wszystkich nieprzyjaciół. Dobra, już się pozbędę tych płatków. Skóra jest nawilżona i jakby nie widać mojej tej takiej doliny łez, którą zawsze bardzo widać, także nie mówię, że te płatki nic nie robią, ale ja bym ich po prostu nie kupiła w tej cenie. Teraz korektor jako baza. Teraz użyję sobie gąbeczki z Lovely chyba. To jest taki dwupak. To jest chyba Lovely, nie Wibo. Bardzo fajne są. I teraz sobie przypudruję powieki. Ja bardzo nie lubię pracować na mokrym korektorze. Może dlatego, że nie umiem, nie wiem, ale po prostu tego nie lubię. Wolę mieć jakby większą kontrolę, więcej razy dodawać cieni, a mieć większą po prostu kontrolę nad tym, co robię. Więc sobie to po prostu przypudruję. A moim pudrem dzisiaj będzie Laura Mercier. Bardzo fajny puder. Dobra. I teraz mam trzy paletki i nie wiem zupełnie, co chcę zrobić na oczach. Mam Sultry. Myślałam właśnie o tym. Myślałam też o Hudzie. Ale myślałam też o tym cudzie. Hudzie i o tym cudzie. No to też jest w sumie Huda. Ale nie wiem, czy to nie będzie zbyt wow. Chociaż ja lubię takie makijaże. I może otworzę Sultry. Piękna. Ja ją wygrałam na Instagramie u Bless the Mess, także wow. Dobra, zaczniemy brązem. O, tak się umówmy. Biorę pędzel. Albo najpierw... Nie, dobrze. I wezmę sobie ten kolorek tutaj. I po prostu sobie zaznaczam załamanie. Dobra, przekonałam się. Wezmę sobie ten. I po prostu wtłoczę to w ten brąz. Pędzel z Pixi. I dodamy może tego różyku troszkę. Jak widzicie, te cienie się same blendują. Na pewno wiecie, o co chodzi. Dobra, wezmę teraz znowu pędzel Pixi, taką kulkę. I wezmę żółty. I dam go tutaj. I zrobię z niego takie przejście.
Dobra. I ja teraz to kupiłam w TK Maxie za 75, za 74,99. Tu jest ten srebrny. Złoty chyba nie będzie pasować. To są trzy odcienie. Ma to dobry pigment. Wezmę sobie jeszcze raz ten fuksjowy. I sobie to tu tak podziabdam. Robi robotę. Diamond Dust. Teraz idziemy do twarzy, nie? Baza miniaturka Professional. O nie, teraz jestem cała w brokacie. Świetnie. Teraz korektor. Gąbka. Teraz puder. Wtłoczę sobie puszkiem. Czyli nasypię go trochę. Trochę więcej. Najpierw jednak pod oczy dam go takim pędzlem języczkowym bardziej. Nie chcę, żeby tu się coś weszło. I teraz puszek z Inglota. Teraz może dokończę oczy. Wezmę sobie ten cień i przejadę tutaj. Teraz na drugą jakby <laughs> stronę pędzla wezmę ten pomarańcz. Musicie wiedzieć to, że bardzo nie lubię malować dolnej powieki, ale przy takich kolorach niestety nie można jej nie wymalować. Teraz bronzer. Przyniosłam moją ukochaną paletę The Cali Contour. Użyję tego. Teraz rozświetlacz. Rozświetlacze mam dwa. Jeden to Sin Skin, którego nie mogę otworzyć. O, wypiekane trzy rozświetlacze. Właśnie tego najpierw użyję. Zawsze sobie mieszam tego z tym.
I oczywiście dużo rozświetlacza, moi drodzy. Dużo. Musi być widoczna. Kocham. Tu jest również trójka. Tak się to robi właśnie. O. Zawsze mieszam kilka rozświetlaczy, bo wydaje mi się, że to jest lepszy efekt po prostu. Nie musicie tak robić. Ja po prostu kocham rozświetlacze. Nie powinnam tego nałożyć na to coś, na tą górkę, ale to już. To jest mój nadajnik. Mam antenkę. Czy ja chcę jakiś... No najwyżej ten różowy, ale ja nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądać. Spróbować, czy nie? Może spróbuję? A teraz uwaga, nikt nie oddycha. Ok? Podoba mi się to. I teraz mgiełka Urban Decay All Nighter. To jest ta mgiełka, o której wam mówiłam. To jest jak cement. Dlatego teraz jeszcze przed tuszowaniem rzęs. I teraz już nic się nie ruszy. Teraz oczy, rzęsy, że tak powiem. Moje stałe trio. Baza z Eveline. Ten. Co to jest? Tusz z Volume Drama z Wibo i Delia Collagen Lash Super Curl. Od paru miesięcy używam tego trio i jest świetne. I teraz ustka, lip contour w kolorze Muse. Matowa pomadka w kolorze Muse. Taka miniaturka. Teraz mam lip topper taki w kolorze Angelic albo Fearless. Zobaczymy, jak to wygląda. Tu mam gdzieś miejsce. Ło, jakie to jest piękne. To jest Fearless. A to jest ten Angelic. Też jest piękne.
Ale chyba ten Fearless mi nie będzie pasował niestety. Na środek. Ale pięknie. Także ja tak wyglądam. Żegnam się z Wami. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że lubicie takie filmiki. Zostawcie łapkę w górę i suba, jak Wam się podobało. Ja się z Wami żegnam. Mam jeszcze pół godziny, a muszę jeszcze zjeść i się ubrać i dopakować. Także życzę Wam miłego dnia. Pa!